No, nagraj, nagraj go.
To jest, to jest niesamowite.
O. Ja, arabskie klimaty.
Myślisz, że
A jakieś kurwa egipskie, arabskie klimaty.
Do góry patrz, sufit, sufit, na, teraz popatrz na
Do góry!
Jesteś w piramidzie centralnie.
podłogę.
Teraz, a teraz już jestem...
Popatrz na podłogę na dół. Na dół popatrz, na dół popatrz, pa.
O, słońce. Widzę, stary.
Czad.
Zachód. O Jezus Maria, stary.
W piramidzie jest, to, to, to,
Ej, normalnie prawdziwe niebo, stary.
no, w piramidzie jesteś, stary.
Siema.
Patrzysz na...
Ej, wystraszyłam się i od razu brzuch mnie przestał boleć.
Baba zdjęcie obok robi, nie? Ba, najlepsze to patrzysz, obracasz się i baba robi zdjęcie.
Patrz.
No.
Stary księ...
Obok baba wyskakuje ci, nie?
O kurwa.
Stary, ja, ja
Jakby obok stał,
Grecja.
normalnie, to ja się obracam, a to się do mnie uśmiecha.
nie?
Greckie donice, greckie donice.
Pa.
Greckie donice.
Piękne.
Robisz je?
Jezus Maria. Nie, widzę grecką donicę, nie?
Patrz w ogóle.
O, jaka...
Podobało się?
No.
Jezus Maria.
No nie chciałeś zobaczyć.
Jak słońce wali, o ja pierdolę.
Nie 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 nie
O. To jest tak właśnie fajnie, że można się obracać bezpiecznie i ten.
Stary, to jest kurwa naprawdę... O, Polskie Góry. Ej, normalnie teraz Polskie Góry.
Właśnie oni tak radzą, żeby usiąść sobie bezpiecznie na krześle obrotowym, na środku.
Czy krzyże jakieś? No, bez kitu, stary, dobrze mówisz.
I wtedy możesz sobie ten trzysta sześćdziesiąt podziwiać w pełni bez...
Tak. Tak. Teraz jestem pod wodą. O. Ta, murena. Koleś robi zdjęcie pięknemu jeziorzu. Ja pierdolę. Nie no, kurwa, może wyglądam jak debil, ale kurwa to jest...
Nie, no jest... Pierwsze wrażenia są, ja ci powiem...
Naprawdę powiem ci, że stary, kurwa, ja jestem w szoku, nie?
Jeśli komuś nie jesteś w stanie tego przekazać komuś, to tak jak, tak jak powiedzmy sprzęt, który testowaliście.
Nie da, nie da. Tak jak te, te, te tablety.
Yy, nie jesteś w stanie tego opisać w słowach, nie?
Tak, tego nie pod...
<laughs> Czujesz tą przestrzeń na dole?
Kurwa.
Pa. Na piramidzie jest, kurwa.
Gdzieś ja pierdolę, stary.
Ej, babcia, co ty robisz?
Byłem, kurwa, w jakiś... Ja pierdolę.
Pa na sufit.
I sufitu nie ma.
Mariusz, a ty nie masz kipownicy tutaj jakiejś?
O, już się cofa. Ja pierdolę, ziomek, stary, rozjebałem.
A co?